Różne rzeczy już jadłem, ale po raz pierwszy udało mi się zamówić i właśnie dostałem kebaba z truskawkami, dlatego <laughs> postanowiłem, że nagram o tym film. No wygląda ciekawie, no. I to jeszcze na grubym cieście, co ja się nie zdarza, żebym zamawiał. Zawsze zamawiam przecież tortillę. Pachnie ładnie. W każdym razie truskaweczki są. Z wołowiną. Chcesz kawałek?
Ja dziękuję.
No i chyba słodki sos jakiś jest, bo...
Sweet chili.
A, sweet chili, właśnie. No, ciekawe. I nawet jeszcze jakieś chyba ziarna są posypane takie białe. Nie wiem, czy będzie widać może tutaj na przykład takie coś jest w tym miejscu. Takie, no widać na tych, takie pestki czy ziarna. Coś takiego. Kebab na słodko po prostu, no. Czuć, że słodko jest. No w sumie jak na wakacyjne, taką porę wakacyjną, lato. Czemu nie? Ile to kosztowało? Tutaj. 32 zł za samego kebaba. Dobra, czas na jakieś podsumowanie, bo nie będę nagrywał, jak całego kebaba jem. Na pewno jest to bardzo ciekawe, wyjątkowe i nigdy czegoś takiego jeszcze nie jadłem, ale czy zjem jeszcze? Nie wiem.
Raczej będę pozostawał przy tradycyjnych, zwykłych. No chyba że kiedyś znowu mi coś tak odbije, żeby kupić coś nietypowego. No to tak. Może teraz jeszcze wziąłem takie są burgery jeszcze z truskawkami. I pizza z truskawkami i chyba kurczakiem. O, to może jeszcze. No, taki filmik przy okazji jedzenia. Na razie. Cześć.